Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Peter Past Treasures. Dzisiaj mamy kolejny weekend, kolejne poszukiwania. Dzisiaj widzicie Tamiza, Tamiza, Tamiza. Zakręciłem się, nie pojechałem dzisiaj na pola za późno, żeby się zapisać gdziekolwiek na jakieś kopanie, żeby połazić po polach. No ale mniejsza z tym, jest i Tamiza. No powiem Wam, ja już jestem po, dzisiaj po zawodach. Powiem Wam, dzień dla mnie dzisiaj mega udany. Co prawda chodziłem tu no długi czas, trzy cztery godzinki. Nic nie szło, nic nie szło. Dwa sygnały na koniec. Nie są to monety, nie są to monety. Jest jedna pierdółka fajna, druga normalnie rzecz wiktoriańska. No cały badge, całego badge'a wykopałem w tak pięknym stanie, normalnie jestem przeszczęśliwy, nic mu nie brakuje, jest cały kompletny. Normalnie aż nie dowierzam, bo to mówię Wam, ja tu chodzę na tą miejscówkę, z chłopakami jeździmy. Są dni, że naprawdę, uwierzcie mi, nie wyjdzie nic. Totalnie nic. No są te sygnały kolorowe, no ale to kopie się albo ołowiki, albo takie cię-, cięte blaszki, albo takie spieki wychodzą. A to one, uwierzcie mi, mają takie sygnały, no kopiesz, że jesteś pewny, że będziesz miał monetkę, nie? No takie, taka jest ta miejscówka, no. Albo nie wychodzi nic, totalnie, albo kurde, nakopiesz hamerów, tego typu rzeczy, albo jakichś innych pierdółek. Tu kolega był trochę wcześniej przede mną, nie wiem, dwa dni wcześniej też wykopał tutaj y, srebrną monetę. Także wiecie, ja myślę, że ten odcinek będzie też taki łączony y, z, nie wiem, z dwóch, z kilku wypadów, bo mam tego materiału tutaj z tej miejscówki, no kupa, kupa tego mam. Ale tak wiecie, to się nie da tak z jednego, z jednego odcinka zrobić jakiegoś tam, e, Boże, z jednego wypadu zrobić jednego odcinka, bo no, mogę zrobić, no ale to takie, wiecie, wyjdzie trzynaście piętnaście minut i, i powiedzmy, nie wiem, oglądać jak się wykopuje schrupane jednopensówki, dwupensówki, no ale, no ale tak to jest, że tak powiem, w tym naszym hobby. Raz idzie, raz nie idzie, ale dzisiaj jestem zadowolony, także nie przedłużam, nie przeciągam i zapraszam do oglądania. Więc z takiego muliku wychodzi Cały pocisk taki no ładnie prał. Byłem święcie przekonany, że jakaś monetka w końcu wpadnie. Już chwilę chodzę, no ale niestety taka kulka. Lecimy dalej szukać. A teraz widzicie tutaj na oczko uśmiecha się do mnie. Ktoś niedawno musiał zgubić. Dwupensóweczka. Na razie powiem wam nędza, straszna nędza. Sygnałów jest dużo, jak to na Tamizie, no ale nie takie, jakbym się spodziewał. No ale nic, grzebiemy dalej, poszukamy, połazimy, popatrzymy. Teraz na oczko taki kawałek ozdobionej fajeczki. Wychodzi, wpada. Tutaj poczekajcie, bo tu jeszcze jest. Widzicie, coś tu wystaje. A to różnie może być. A, niestety. Tylko kawałek cybuszka. O Boże, cybuszka, kawałek ustnika i tyle. Szukamy dalej. Powiem wam, że na razie dzisiaj coś, kurde, nie wiem, zaczarowane to miejsce. Nic nie chce kompletnie wpaść. Nic, nic, a nic. No słuchajcie, tutaj widzicie taki krótki dołeczek. <clears throat> Grzebnąłem tylko nogą. Wpada coś takiego. Ale to jest, wam powiem, ja już to znalazłem kiedyś. To też występuje jako sreberko, o ile tu się nie mylę, to jest to całe, to się chyba nazywa kawacze, tu mi taki jeden kolega powiedział kiedyś. Tu, tu jeszcze do tego był przy, przytwierdzony sznurek, ale już niestety poszedł. Tak to wygląda, to się odkręca, w środku są jakieś tam te, wiecie, hinduskie jakieś ich modły. No takie coś wpada. No, cieszy mnie to, bo powiem wam w końcu coś innego niż tylko te blaszki, te ołowiksy i inne takie pierdółki. No taka duperelka wpada. No. Jest to miedziuszka, szkoda, że miedziuszka, bo lubi to wyskoczyć. Lubi to, wiecie, wyskoczyć. Ee... O, o, czekajcie, widzicie? Uber przypływa, zaraz mi tu podleje, żeby mi detektora nie podlało. O, tak sobie, widzicie, fale idą takie. Dobra. Bezpieczne miejsce. No jest taka bzdura. No to jak mówię, to lubi srebrne wpaść tutaj Adam. Na tej miejscówce? Chyba na tej znalazł. Albo nie, na tej już nie pamiętam. Srebrne, srebrne. No ja już mam, to jest chyba czwarta do kolekcji. Miedziana pierdółeczka, kawacze, tak to się nazywa. Nie pamiętam, jak to się pisze, ale jest. No dobra. Lecimy dalej. No a te kawacze, słuchajcie, e, występowały to w różnych tam kulturach. Było to w kulturze na pewno hinduskiej, bo czytałem to, e, czytałem o tym e, i, i Hindusi stosowali tego typu rzeczy, te, te kawacze. Tu Adam jeszcze też mi mówił, że Indianie też mieli bardzo podobną rzecz, te, też tego typu. To takie, wiecie, są takie jakby tuby. E, powiedzmy, nie wiem, tam dziecko się rodziło.
Czy coś, czy nie wiem, dajmy na to ktoś się żenił i zapisywano jakieś życzenie, wkładano do tej tuby, to się wieszało na szyi, chodziło się z tym na szyi, czy tam na nadgarstku z tym się chodziło. Powiedzmy, życzenie jak się spełniło, no taka rzecz leciała do, do wody. I ja tu, widzicie, ja tu znalazłem miedzianą, czyli to była osoba o jakimś tam powiedzmy niskim statusie społecznym, bo też były srebrne, to powiedzmy klasa średnia, były też złote. No Adam tu znalazł trzy takie e, srebrne te, te powiedzmy tuby czasu, <laughs> że tak powiem, z życzeniami. E, złote jeszcze chyba, ja jeszcze nie słyszałem, żeby ktokolwiek złotą znalazł, ale też były złote, no to wiadomo, bogaci ludzie, wątpię, żeby ktoś złoto wyrzucił. No to wiecie, ludzie materialiści, jacy by nie byli. Także tyle tematem, tyle tematem kawacze, co to są te kawacze. Tyle mogę wam przekazać, tyle wiem. Także dla mnie znajdka fajna, lepsze to znaleźć coś takiego niż te powiedzmy jednopensówki schrupane, czy tam jakieś blaszki, ołowiksy, takie tego typu rzeczy. No ja się cieszę z tego bardzo. A, przywitajmy się z Adamkiem.
Siemano. Siema, siema. I ja sam nie jestem.
Adam dzisiaj na oko, z małżonką.
Także no, jest fajeczka na oko.
Proszę. No to ta fajna, ta, ta stara, nie?
Jedna w sumie. Tak, to jest stara, to jest, kurde panie, początek szesnastego wieku, taka middle, middle of sixteenth century, coś w tym stylu.
Może i wcześniejsza trochę, bo to ja czytałem, że to w połowie piętnastego wieku się pojawiały te już fajki, nie?
Może, no, może być. No, no.
Gdzieś to tak.
Więc ja ją sprawdzę dokładnie, bo mam opis tych fajek, także ja sobie ją sprawdzę, bo wiem, że na pewno wczesne są bez tego znaczka.
No. No.
I jest ten rozmiar bowla, ale właśnie tutaj ta objemka mnie troszeczkę, kurde, zmyliła, no i muszę ją sprawdzić.
No, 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 tak, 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 tak.
Dlatego ja tak sugeruję, że to będzie gdzieś koło szesnasty wiek, bo te pierwsze fajki oni nie robili żadnych wzorów, co nie?
No.
Tylko były te małe bowle.
No, ta.
Ale kształt jest, no, no kształt jest ten, co powinien być, co nie?
No. Ta.
No spoko, jeszcze tu chwilę połazimy, panie Grzeb, kurde.
No.
Grzeb, grzeb, powodzenia.
Słuchajcie, przed chwilą <laughs> tu znalazłem to kawacze, co wam pokazywałem.
Cieszysz się?
Adam tu stoi.
Tak, ja tu z fajkami przyszłem i dalej stoimy w tym samym miejscu.
Adam tu stoi, w tym miejscu stoimy. Kopnąłem następną dziurkę. Kopnąłem następną. Patrzcie się tutaj, co tutaj się...
Patrz,
Co tutaj jest?
ja pierniczę, jeszcze z tą jest, kurde człowieku, i to jest Anny, wiktoriański.
Popatrz.
Kurde, wiesz co, ja ci go opłuczę. Ale akcja. To jest, panie, to. No kurde, jaki piękny.
Ja pitole.
Chłopie, kurde, normalnie zobacz, blaszka, ja do ciebie mówię jeszcze blaszka, jaki był sygnał w ogóle.
No nie, no sygnał był ładny, nie?
Patrz, patrz. Ja pierniczę, kurde.
Sygnał był ładny.
Zobacz, co to jest, panie.
No, ja ci powiem, pierwszy raz wykopałem. Mam jeden krzyż, ale tutaj jest korona, tak? Dobrze to widzę?
Tak, to jest korona, to jest królewski, tak, to jest, to jest wiktoriański na sto procent.
No. Ja pitole.
A mało, te, mało tego, zobacz, obracam ci na drugą stronę.
<laughs> No, jest, jest pełny, kompletny.
Ma pina całego, panie.
Ma całego pina, no.
Kurde, no gratulować, kurde, picia.
No ja ci powiem, bo dzisiaj mi się tak chciało na pole jechać, wiesz, tak do większej ilości ludzi wyskoczyć, nie?
No to masz, to wystarczy, że moja żona przyjechała i... Widzisz, jak ty szczęście przynosisz? Ja przy tobie fajkę znalazłem.
No.
Piękny, kurde, normalnie, no co tu dużo mówić, panie.
No.
Super.
Ale bomba.
No.
Masakra.
Kurde.
Gratulować, Peter, kurde.
Mój drugi krzyż, czy nie, trzeci krzyż w sumie już tutaj, nie? Jeden jakiś kuchcików znalazłem krzyż tam po drugiej stronie. No.
Masakra, panie.
No. Piękność. Piękność, no.
Piękności, no, żebyś wiedział. Kurde, takiego nawet raz, że nie widziałem, dwa, że nie mam, panie, naprawdę nie widziałem takiego. Ale to jest na sto procent wiktoriański, co nie?
No.
Bo Wiktoria robiła takie krzyże.
Ta.
Kurde, panie, no, no bacz wojskowy. To może być, kurde, tysiąc osiemset z hakiem, co nie?
Ta. Ale patrz, ile tu się łazi.
No.
Ile tu się łazi i cały czas coś wychodzi.
Ale wiesz co, ale zobacz, widzisz jak, za, widzisz jak naniosło?
Wiem.
Pamiętasz wczoraj, ostatnio co byliśmy, to tu był taki spadek ze dwa, półtora metra, dwa metry w dół.
No.
Było ładnie wyświechtane, bo dzisiaj też zeszłem z Iloną i od razu mówię, że naniosło syfu i to strasznie, co nie?
A zobaczysz, jak sobie tam pójdziesz, jak ta woda, co tam wypływa, co tam się stało.
No, no, no.
Jaka tam jest dziura teraz.
Dziura jest.
No.
Widzisz, a tu, widzisz jak zakryło przy tym wejściu?
Tak, tu, tu pozakrywało jest, no te...
Taki malutki, kurde, tylko strumyczek się zrobił i tam właśnie fajkę znalazłem. No kurde, super, panie.
Mm.
Gdzie ten badge schował?
No. Tu mam tego badża.
Kurde, piękny, naprawdę. Śliczny, panie. Kurde, jeszcze cały opisany. A ty kojarzysz ten badge? Skądś?
Wiesz co, ja go gdzieś widziałem.
U Michała z Pola.
Ja, ja go gdzieś widziałem.
U Michała z Pola. Michał znalazł cały, tylko że on znalazł w innej formie, ale to jest, te, to jest te, ta sam, ten sam rodzaj, co nie?
No. No, no, no.
I tu masz wszędzie napisy, na każdym jednym skrzydle.
Ta.
Widzisz? Tu masz normalnie napisy na każdym jednym skrzydle.
No, no.
Nie no, kurde, panie, bomba.
Ja to ci powiem, widziałem, ja już tyle rzeczy widziałem, że kurde, wiesz, nie?
Wiesz, ja też widziałem tyle rzeczy, ale takiego nie widziałem. I całego, przede wszystkim całego, z pinem, ze wszystkim, no kurde.
No.
Panie, super. Żółwik. Kurde, normalnie. Aż żałuję, że to nie Jakob na Emilonka, widzisz? A ty mnie ciągasz gdzieś tam po parkach, kochanie. Piękny, piękny, naprawdę. Kurde i całe, no. Śliczny. Gratulować picia, kurde.
Dzięki. No i słuchajcie, praktycznie na wierzchu kolejny jakiś guziczek. Ach, już myślałem, że też jakiś wojskowy. Jakiś to jest pompowaniec. Ciężko stwierdzić, co to jest, trzeba to wyczyścić. Może coś się więcej dowiemy. No fajnie, no szkoda, że ta woda dzisiaj więcej nie zejdzie, wam powiem. Bo zaraz woda będzie przychodziła, jest godzina... Która to godzina? O, za piętnaście piąta, jeszcze piętnaście minut niby woda będzie schodzić. Ale jak to z reguły bywa, szybko wraca do, do góry. No i takie, takie pierdółeczki trochę niżej zaczynają wychodzić, to mnie cieszy. I to mnie cieszy, no jest coś lepszego. Lepsiejszy jakiś fancik. Dobra, szukam dalej jeszcze. Połażę chwilę i zwijam się do domu. Kolejna płyciutka, bardzo płyciutka dziureczka i wpada kolejny gaciok. Już go wyczyściłem trochę, no ale myślałem, że będzie jakiś rozfarting albo coś. Niestety gaciok.
No i słuchajcie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Wpadło to, co wpadło, to, co widzieliście. No, dla mnie znalezisko, ten krzyż, mega petarda. Normalnie cieszę się jak małe dziecko. Eee, ja już też wam powiem, jestem na urlopie od dzisiaj. Mam nadzieję, że uda mi się coś jeszcze na urlopie nagrać, jakieś buszowanie, bo jadę do Walii. Może pobuszuję po walijskich e, plażach, może coś uda się tam fajnego znaleźć. Zobaczymy, co to wyjdzie. W opcji jeszcze jest Kornwalia. Chociaż nie wiem, czy nie pojedziemy pieszy do Kornwalii i tam nie po, pogrzebiemy też, nie pozwiedzamy i nie pogrzebiemy e, na plażach. Ja z tego co wiem, kolega tam był w Kornwalii, łaził po plażach, sporo biżuterii się nakopał, także zobaczymy, ale to są plany na później. Ewentualnie jak coś nagram, no to zobaczycie, co podejrzewam dużo, dużo później. Na razie to tylko plany. Także co, odcineczek jak się podobał, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Do następnego, hej!